Czy to już sezon ogórkowy? Ależ nie! Sierpień zaoferuje głośne premiery tego lata. Nie zabraknie mniejszych tytułów, które także zapowiadają się obiecująco. Jesteś ciekawy, w co będzie można zagrać? Zapraszam na najlepsze premiery sierpnia. Zestawienie rozpoczniemy głośnym tytułem. W końcu przyjdzie nam zagrać w kolejną odsłonę Mafii. Mafia Dawne Strony rozgrywa się w czasach dwudziestych, przed wydarzeniami z pierwszej odsłony. Walcz o przetrwanie jako Enzo Favara i udowodnij rodzinie swoją wartość w porywającej przygodowej grze akcji z perspektywy trzeciej osoby. Gra wyjdzie na aktualną generację konsol i komputery. The House of the Dead dwa Remake to odświeżona odsłona drugiej części znanej i popularnej serii strzelanek na szynach. Wciel się w rolę jednego z tajnych agentów, Jamesa bądź Gary'ego, lub zjednoczcie siły w trybie kooperacji, aby zlikwidować przerażające, nieumarłe potwory stojące wam na drodze. Celowniczek wciągnie na długie godziny. Sword of the Sea to nowa magiczna przygoda twórców Journey, Abzu i The Pathless. Wciel się w tajemniczego przywoływacza i przemierzaj falujące piaski na wyjątkowej desce hoverboardzie zwanej Hover Swordem. Odkrywaj zapomniane ruiny, majestatyczne krajobrazy i przywracaj życie światu spustoszonemu przez upadek. Ta medytacyjna podróż łączy eksplorację z unikatowym stylem poruszania się. Twórz niesamowite doświadczenie wizualne i emocjonalne. Dying Light: The Beast to zupełnie nowy rozdział kultowej serii survival horroru od Techlandu. Wciel się w niepowstrzymanego potwora i stań się śmiertelnym zagrożeniem dla ludzi. Odwróć rolę, teraz to ty jesteś łowcą. Poluj, rozwijaj swoje nadludzkie zdolności i siej spustoszenie w mieście opanowanym przez strach i chaos. Brutalna akcja, dynamiczna rozgrywka i mroczny klimat czekają. Gears of War Reloaded to powrót legendy w nowym wydaniu. Odświeżona wersja pierwszej odsłony zaoferuje ulepszoną grafikę, płynniejszą rozgrywkę i pełne wsparcie rozgrywki międzyplatformowej. Klasyczna kampania Marcusa Fenixa nigdy nie wyglądała tak dobrze. Premiera pod koniec miesiąca. Tak prezentuje się nasza lista premier. Napisz w komentarzu, na którą grę najbardziej czekasz i dlaczego. Zapraszam do sprawdzania naszej strony internetowej oraz kont społecznościowych. Do zobaczenia w kolejnym materiale.